Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór, dziwowisko!
Pędź na kogo wypadnie. W ogóle. Pani się nie boi, nic złego się nie stanie. Kilka małych pomiarów. Gdzie to było te notatki? Tutaj, mięso.
Może uda nam się dzisiaj ją przywołać. I teraz wspólnie wydychamy powietrze w kierunku dzwonka.
Przed Państwem mag, wielki Lagredo! Sztuka ta, oprócz fluidów i magicznej energii, wymaga również absolutnej precyzji. Proszę nam pomóc we wspólnym odliczaniu. Przypominam też o ciszy. Wszelkie rozmowy mogą zakłócić balans elektroplazmy. Werble! Niech zadzieje się magia! Raz!